Temat jest dla nas kobiet i nie tylko kobiet, poważny, bo aż dziewięćdziesiąt procent z nas e, ma rozstępy. Jak sobie z nimi radzić? Kiedy powstają i dlaczego w ogóle powstają? I co z nimi zrobić, żeby jakoś je zwalczyć? O tym porozmawiamy ze specjalistą, kosmetologiem Abigail Laskowska. Witam cię serdecznie, Abigail.
Dzień dobry.
Będę mogła mówić w skrócie. Jak do ciebie mówią, Kana? Czy mówią do ciebie Abi, czy zawsze tak pełnym imieniem Abigail?
Najczęściej Abi.
Abi, okej, cudownie. Uwielbiam to imię i oznacza ona ulubienica ojca, to się dowiedziałam. Tak.
Dokładnie tak.
Kochana, może zacznijmy tak. Kiedy się powstawiają rozstępy?
E, Ogólnie rozstęp zazwyczaj pojawia się na skutek upośledzenia pracy komórek, które produkują włókna kolagenowe. A włókna kolagenowe są odpowiedzialne za sprężystość naszej skóry, jej jędrność i elastyczność.
Powiedziałaś upośledzenie, czyli w jakim momencie pojawia się to upośledzenie komórek?
Takim głównym czynnikiem jest mechaniczne rozciąganie skóry. I z tym mechanicznym rozciąganiem skóry mamy do czynienia w zasadzie na różnych etapach naszego życia.
Mhm.
Już w okresie nastoletnim, kiedy następuje taki szybki, gwałtowny wzrost, skóra bardzo często pęka.
Jakie to są etapy? Mhm. I to najczęściej wtedy pojawia się na plecach, prawda?
Tak, najczęściej okolica taka krzyżowo-lędźwiowa, również uda i pośladki.
Akurat jeśli chodzi o wzrost. Mhm.
Kolejnym etapem, kiedy te rozstępy powstają u kobiet, jest również ciąża, kiedy płód szybko rośnie i skóra głównie w okolicach brzucha czy na piersiach również pęka.
Tak. Mhm. Mhm. No tak, pokazaliśmy zdjęcia, ale to najczęściej dotyka rzeczywiście nas kobiet, chociaż zdarza się, zdarza się też, że u mężczyzn. U mężczyzn to jest chyba w momencie, kiedy wzrost na przykład masy ciała albo, albo szybki spadek wagi, prawda? U mężczyzn też się zdarza. Mhm.
Mężczyźni też są narażeni na powstawanie rozstępów, głównie w okresie dojrzewania, czyli nastolatkowie, ale też panowie, którzy ćwiczą na siłowni.
Mhm.
Wtedy następuje dość szybki wzrost masy mięśniowej, no i konsekwencją tego mogą być rozstępy.
A ja powiedzmy o konsekwencjach tego, że na przykład tyjemy i chudniemy. Czy wtedy też mogą powstać ym, rozstępy?
Takie niekontrolowane wahania wagi jak najbardziej są kolejnym czynnikiem, który determinuje do powstawania rozstępów.
Mhm. Czyli tu powinniśmy się zastanowić wcześniej. Dobrze, to teraz przytyję, a za chwilkę schudnę, ale rzeczywiście ta skóra może nie wrócić do pierwotnej wersji już, prawda?
Dokładnie tak.
Mhm. Jak zapobiegać temu, żeby te rozstępy no, no nie powstawały? Znaczy, zacznijmy od zapobiegania, a później przejdziemy do zwalczania tych, jeśli, jeśli już się pojawią.
Jeśli chodzi o takie działania prewencyjne, to powinniśmy mieć taki racjonalny styl życia.
Mhm.
Ważne jest to, żebyśmy kontrolowały wagę, odpowiednio się odżywiały, W pożywieniu powinniśmy szukać białek, witamin typu witaminy A, witaminy C, E, P P.
Mhm. O właśnie, tak. Mhm.
Bardzo ważne są też minerały typu krzem i cynk.
Czyli ważna dieta, a sprawność fizyczna?
Sprawność fizyczna też jest istotna, ponieważ w momencie, kiedy się ruszamy, to tkanki się dotleniają. W momencie, kiedy się dotleniają, są bardziej odżywione, przez co lepiej się prezentują. Poza tym też prawidłowo napięte mięśnie są niejako stelażem dla naszej skóry.
Czyli trzymają dobrze.
Więc one ją trzymają w ryzach, dzięki czemu skóra zdecydowanie lepiej wygląda.
Abi, to przejdźmy do zabiegów. Kiedy chcemy rzeczywiście na przykład nawilżające masaże czy balsamy, które używamy po kąpieli, są niezbędne, albo na przykład w momencie, kiedy jesteśmy w ciąży, dbanie o tę skórę. To chyba są momenty, kiedy powinniśmy pamiętać o prewencji, czyli o zabezpieczaniu skóry i o nawilżaniu.
Tak, zdecydowanie. Jeśli chodzi o takie działania mające na celu zapobieganie, to ważne jest odpowiednie nawilżanie, właśnie to kontrolowanie wagi, o którym rozmawiałyśmy. Natomiast jeśli rozstęp już się pojawia, to on pojawia się zwykle w dwóch fazach.
Mhm.
Na początku skóra nas nieco swędzi, piecze.
Tak. Oho.
Później pojawiają się takie sinoczerwone bądź czerwone pręgi. Te pręgi są nieco wyniosłe ponad poziom skóry i pomarszczone. Oznacza to, że one są wtedy w fazie zapalnej. Ta faza zapalna jest takim idealnym momentem do tego, żeby zacząć już działać, ponieważ wtedy te rozstępy jest nam łatwiej usunąć.
Mhm. Mhm. Abi, a jak możemy działać? Czyli co, kremy wtedy, nawilżanie? Czy jakieś zabiegi?
Bardzo ważne, bardzo ważne jest natłuszczanie skóry. To, co możemy robić w warunkach domowych, to peelingować ciało, masować.
Mhm.
A jeśli już ten rozstęp się pojawi, no to możemy też skorzystać z zabiegów specjalistycznych.
Zabiegów laserowych? W, w salonach.
Tak.
Mhm. Jakie są na przykład dostępne, tak mniej więcej? Lasery, tak?
W zależności od tego, jak, w jakiej fazie jest ten rozstęp. Jeśli on jest w tej fazie zapalnej, czyli jest czerwony, to tutaj dobrze się sprawdzają zabiegi intensywnie stymulujące, które rozgrzewają skórę i powodują obkurczenie włókien kolagenowych oraz mm, produkcję nowych włókien.
Mhm. Mhm.
Jeśli już rozstęp jest biały, czyli przeszedł do fazy bliznowacenia, to tutaj em, oczekiwane efekty przyniosą nam tylko bardziej intensywne zabiegi.
Tak, już taki stały. Mhm.
I najlepiej sprawdza się połączenie procedur laserowych laserem frakcyjnym, który nam w sposób taki mechaniczny dziurkuje skórę, przez co uruchamia lawinę procesów naprawczych.
Czyli jest szansa dla nas, kobiet i mężczyzn, kiedy już są te rozstępy, rzeczywiście, żeby z nimi troszeczkę powalczyć. Możemy, jest nadzieja na to. Tak?
Zdecydowanie tak.
Dziękujemy Ci bardzo. Abigail Laskowska, kosmetolog. Dziękuję ślicznie i do zobaczenia, mam, nie, nie, mam nadzieję niebawem, bo była cudowna rozmowa.
Dziękuję bardzo.